W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dostałem się do topki Pet Simulator 99 bez wydawania ani jednego Robuxa na tą grę. Pokażę sposób, dzięki któremu każdy z was będzie mógł się dostać do topki, a dodatkowo rozdam wam darmowe Robuxy, więc koniecznie oglądaj ten film do końca. Na samym starcie zostaw łapeczkę w górę, ponieważ jest to nowy kanał, czyli też Ercio, i mam nadzieję, że wam się on spodoba, ponieważ tutaj będziemy nagrywali tylko samego Pet Simulatora i będą to też takie luźniejsze właśnie filmy. Także dobra, widzowie. Słuchajcie, ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że w dzień premiery Pet Simulator 99 ja byłem praktycznie w samej topce. Co prawda, do topki jako do topki nie wszedłem, ponieważ nie mam hoverboarda, którego dostałem za topkę. Nie wiem, dlaczego nie mogę tutaj zobaczyć, jakie są dostępne hoverboardy, ale to nic, no widzowie, ogólnie za topkę dostajemy hoverboarda, który jest latającym dywanem bodajże, o ile dobrze pamiętam. Chyba niebieski latający dywan. Ja tego hoverboarda niestety nie mam, ponieważ do topki jako do samej topki się nie dostałem, ale byłem naprawdę mega, mega, naprawdę mega blisko. Brakowało mi dosłownie kilku miejsc czy coś takiego i byłbym w topce, widzowie. Aktualnie poszło mi, aktualnie troszeczkę już mi gorzej idzie, no bo jak widzicie, aktualnie moje pety mają 8,15 miliona, chociaż też mają więcej, dlatego że mam pety w daycare'ze, ale widzowie, pierwsza osoba w topce ma 428 bilionów, a ostatnia osoba ma 32 biliony, także no brakuje mi ogólnie dużo, brakuje mi dużo. Na początku sobie w ogóle podejdę do daycare'a, widzowie, ponieważ tam mam peciki zostawione. Czekajcie, tylko ja nie wiem, gdzie jest daycare. Ja w ogóle totalnie nie pamiętam za bardzo, widzowie, gdzie tutaj są takie rzeczy. Ja się dopiero uczę tej mapki, no widzicie, totalnie złą w ogóle tutaj wybrałem mapkę, ale dobra, to już sobie podejdziemy, widzowie, i za chwilkę wam pokazuję sposób, jak w naprawdę mega prosty sposób, jak możecie się dostać do topki Pet Simulator 99. Ja, widzowie, będę to robił dzisiaj w nocy i też przez prawdopodobnie jutrzejszy dzień będę się dostawał do topki Pet Simulator 99, ponieważ możemy to robić totalnie nie używając komputera, naprawdę. Możemy to po prostu robić, widzowie, tak, że po prostu sobie odchodzimy od komputera, a to nam samo się wszystko robi. No i to jest naprawdę mega super sposób, także widzowie, odbiorę sobie te pety w daycare'ze. Dobra, tutaj jak widzicie sobie dałem 8 Golden Ninja Mascot, także to sobie odbierzemy i dostałem 1700 diamentów. Dobra, to jest nieważne, widzowie, bo tutaj chcę wam pokazać sposób. Dostałem też jakieś tutaj rainbow rzeczy, dobra, nieważne, widzowie. Odebrałem sobie teraz pety z mojego daycare'a. Dostałem takie tutaj rzeczy, nie jest to jakieś mega, mega epickie, jakiś tam tylko legendary gift pack, także to nie jest jakieś mega fajne. Liczyłem na jakiegoś huge'a czy coś takiego, ale no niestety się nie udało. Zresztą huge'a chyba nie da się nawet z tego odebrać. Dobra, aktualnie moje pety wyglądają tak, mają 8,51 miliona mocy, widzowie, ale w bardzo prosty sposób mogę sobie tą moc po prostu podnieść, używając właśnie sposobu, którego wam dzisiaj pokażę. Także słuchajcie.
Może zacznę ogólnie od tego, że jest to prawdopodobnie błąd, bo twórcy Pet Simulator 99 ogólnie tego nie zrobili, zapomnieli sobie o tym chyba. I widzowie, w tej grze jest taki błąd, że dosłownie mamy nieograniczoną liczbę petów, w sensie możemy mieć po prostu nieskończoność petów w ekwipunku, bo zobaczcie, nigdzie nie ma napisane, ile możemy mieć petów tak naprawdę. Możemy mieć tylko limit w założonych petach, ale w naszym inwentory jakby mamy nielimitowane pety i tak naprawdę możemy mieć tysiące, tysiące petów w naszym ekwipunku. I widzowie, no po prostu nie mamy żadnego ograniczenia, tak jak w innych symulatorach, tak jak w Pet Simulator X było ograniczenie, tutaj żadnego ograniczenia nie ma, po prostu mamy nieskończoność miejsc w ekwipunku i to właśnie jest to, co chcemy wykorzystać, ponieważ widzowie, aktualnie najlepszym petem w grze jest Cyborg Dominus, jest już go ponad 800 tysięcy w ogóle. Ja mam go w wersji Rainbow, czyli najlepszej, jakiej możemy mieć, i on ma tutaj, widzowie, 50 tysięcy mocy ponad, także jest naprawdę mega mocnym petem, jest to najmocniejszy pet w grze. Ja mam tylko jednego, ponieważ widzowie, no jeszcze nie otwierałem sobie jajeczek, nie dropiłem go. Tego pecika tylko sobie, widzowie, kupiłem od jednej osoby, ponieważ tanio mi go sprzedała. Ale widzowie, jest naprawdę epicki sposób, jak możemy zdobywać te pety. Słuchajcie, no bo wiadomo, żeby być w topce, to musimy mieć najmocniejsze pety, prawda? I widzowie, jak możemy mieć najmocniejsze pety? No oczywiście, otwierać sobie najmocniejsze jajko, które jest dostępne w grze. Czyli widzowie, jajko numer 63, to jest to jajeczko. Jak widzicie, tutaj jest, widzowie, legenda, jest to ten Cyborg Dominus. Musimy to jajeczko dropić, widzowie. I musimy dropić właśnie te najmocniejsze pety, czyli tego Cyborg Dominusa. No i widzowie, później przerabiać go na Golden, Rainbow i tak dalej, żeby mieć po prostu mnóstwo Rainbow Cyborg Dominusów. Jeżeli będziemy mieli na przykład, wiecie, no kurde, możemy mieć nawet 2000 takich petów, o to tutaj będziemy się już musieli bardziej postarać, no bo widzowie, to też zależy, ile czasu poświęcicie na ten sposób, ponieważ jeżeli poświęcicie, no nie wiem, możemy być w top 100, w top 10 albo w top 50, wiecie, o co chodzi, to zależy tylko od was, od tego, ile czasu poświęcicie na ten sposób. Ogólnie w sposobie chodzi o to, że widzowie, dropimy sobie te najlepsze jajka, jakie mamy w grze. Czyli widzowie, sobie otwieramy. Ja wam polecam kupić, ja mogę otwierać 10 jajek naraz, ale ja wam polecam zrobić, żebyście mogli otwierać więcej. Jeżeli chcecie korzystać z tego sposobu, ja to sobie będę robił. To możemy kupić za gemy. Ja mam aktualnie 82 tysiące gemów, także to nie jest jakoś mega dużo, ale też widzowie, znam mega fajny sposób, jak zarabiać gemy. No i naprawdę widzowie, chcę się w nim po prostu podzielić dla was, jak zarabiać gemy bez VIP-a i jak zarabiać gemy z VIP-em, ponieważ widzowie, to są takie dwa bardzo mocne, mocne sposoby. No i po prostu wam je pokażę. Ale dobra, słuchajcie, wracając ogólnie, no to tutaj musimy sobie otwierać to jajeczko, zdobywać najlepsze pety, jakie są w grze, czyli Cyborg Dominusy, ulepszać je na Golden, potem je ulepszać na Rainbow.
I widzowie, jak najwięcej tych petów sobie zostawiać w ekwipunku. Nie sprzedajemy ich, bo to nie o to chodzi, bo na tych petach się już praktycznie nie da zarobić. One są już tak tanie, że no po prostu się nie opłaca. Po prostu chodzi o to, żeby zostawiać je sobie w ekwipunku, ponieważ skoro mamy nieskończoną liczbę miejsc w ekwipunku, to możemy takich cyborg dominusów, czyli najlepszych petów w grze, sobie na przykład zostawić, widzowie, 2000 w ekwipunku i jakby nie mamy żadnego limitu. Wiecie, to nie tylko chodzi o cyborg dominusy, bo mamy też drugie najlepsze pety w grze, czyli te, widzowie, ninja caty. To jest drugi najlepszy pet w grze. Możemy go ulepszać znowu na golden, na rainbow i na przykład mieć takich 1000 tych petów. No i wiecie, o co chodzi. Po prostu musimy mieć po tysiące czy po setki właśnie tych najlepszych petów z tego najlepszego jajka, widzowie, które jest dostępne w grze. I kiedy będziemy mieli po kilka tysięcy takich petów tutaj wszystkich z tego jajka, to będziemy mieli na pewno, po prostu będą one miały mega dużo mocy. I widzowie, w ten sposób będziemy się mogli dostać do topki i sobie podbić tutaj tą moc. No bo musimy po prostu skorzystać z tego błędu, że twórcy nie dodali nam tutaj limitów w ekwipunku i po prostu możemy mieć nieskończoną liczbę petów tutaj w naszym inwentory. No i musimy to wykorzystać, widzowie, otwierać sobie jak najwięcej tych cyborg, tych po prostu najlepszych jajek, dropić cyborg dominusy, dropić ninja caty, też te ninja turtle, wszystko, widzowie, wszystko. Ogólnie wszystkie pety z tego jajka są nam tutaj przydatne. Przez przypadek chyba sobie zdjąłem jednego peta, także sobie go założę, chociaż nie wiem, coś się tutaj baguje czasami, ale no nieważne. Dobra, słuchajcie. I też są ogólnie dwa sposoby, jak możecie zarabiać na te jajka. I widzowie, na pierwszy sposób możecie wydać robuxy, będzie wam wtedy troszkę łatwiej. Na drugi sposób wcale nie musicie tych robuxów wydawać. Ogólnie, jeżeli chcecie wydać robuxy i zarobić sobie szybciej pieniądze na to jajko, no bo ono jest dosyć drogie, no nie ukrywajmy, w sensie dosyć drogie. No jeżeli już ktoś tutaj mocniej sobie, widzowie, przyfarmi, ja mam 5000 tych sztabek złota, Platinum Barsów, 5000 ich mam, to jajko kosztuje tylko jednego takiego Platinum Barsa, ale jeżeli ktoś nie ma aż tylu, no bo ja tutaj troszeczkę siedziałem na tej ostatniej krainie, widzowie, zarabiałem te pieniążki, no to ogólnie wam pokażę, jak możecie szybko zarobić, albo nawet, widzowie, nie musicie zarabiać, tylko po prostu możecie sobie zarabiać i w tym samym czasie otwierać jajka. Będziecie do tego potrzebowali Game Passa. To jest, widzowie, Game Pass, uwaga, musimy sobie wejść w sklep. Ja totalnie nie pamiętam, gdzie jest sklep, tutaj oczywiście. Dobra, i które Game Pass nam jest tutaj potrzebny, widzowie, czekajcie. Tu jest VIP, to nie. To jest Auto Tap, Auto Farm, tak. Widzowie, 175 robuxów, to jest naprawdę mega, mega niedużo i w ogóle będziecie mogli wygrać tyle robuxów, a dokładnie 200 robuxów w tym odcinku będziecie mogli wygrać i na przykład sobie kupić takiego Game Passa, ale jak możecie wygrać, to za chwilkę wam powiem, ale widzowie, wracając, za 175 robuxów macie takiego Game Passa, możecie go sobie kupić i wtedy, widzowie, idziecie na ostatnią krainę, na krainę 50, czyli Fire Dojo i widzowie, lecimy tam. I sobie tutaj rozwalamy, farmimy tutaj, po prostu stoimy, widzowie.
I rozwalamy sobie, te pety nam po prostu tutaj rozwalają. Kiedy mamy tego Game Passa, to my kiedy sobie wyjdziemy z tej areny, to one tutaj i tak zostają i rozwalają nam te coinsy. Kiedy nie mamy Game Passa, to one za nami po prostu chodzą. Więc jeżeli widzowie kupicie sobie Game Passa za 175 tysięcy, za 175 robuxów, oczywiście, no to widzowie sobie tutaj możecie zostawić te pety, one wam będą zarabiać, a wy wtedy idziecie na spawna i w tym samym czasie otwieracie jajeczka. I widzowie, wygląda to ogólnie w ten sposób, że dajecie sobie wszystkie boosty po prostu, dajecie sobie widzowie, wiecie, tam na coinsy i tak dalej, na szczęście. I w tym samym czasie, co wasze pety rozwalają wam tutaj te wszystkie skrzynki i tak dalej, zarabiają dla was pieniądze, to wy otwieracie jajka. I w ten sposób po prostu nie tracicie pieniędzy, tylko cały czas widzowie możecie otwierać te jajka, otwierać, otwierać i tak w nieskończoność. I możecie tak robić, dopóki nie uzbieracie kilku tysięcy petów i nie pojawicie się na przykład w topce. Także to jest właśnie bardzo fajny sposób z tym właśnie Game Passem. Jeżeli ktoś nie ma Game Passa, no to widzowie, bo może ktoś jest taki, że po prostu nie wydaje ani jednego Robuxa na grę. Ja na przykład nie wydałem ani jednego Robuxa na grę, a tak jak mówiłem, prawie byłem w topce, także da się bez Robuxów wbić do topki w Pet Simulator 99. Jeszcze się da, więc korzystajcie z tego sposobu, bo no, gra jest kilka tak naprawdę dni od premiery i za niedługo pewnie się to zmieni, widzowie. No ale na razie, jeżeli chcecie sobie sprawić takiego hoverboarda za właśnie premium i możecie się też pochwalić, że kiedyś byliście w topce, no to możecie sobie widzowie robić w ten sposób teraz, bo teraz jest idealny moment, ponieważ jest kilka dni od premiery. Jeżeli nie macie Game Passa, widzowie, to po prostu sobie spędzacie tutaj kilka godzinek w tej właśnie tutaj, no ja, tak jak widzicie, ja w sekundę dosłownie zarobiłem na to jajko, teraz znowu zarobiłem na to jajko, znowu, znowu, no i tak cały czas po prostu zarabiam na nie. Bardzo, bardzo szybko, widzowie, ja też mam tutaj te dobre pety, jeżeli wy nie macie, no to widzowie sobie spędźcie tutaj z kilka godzinek na właśnie, żeby wam te pety tutaj rozwalały to. No i widzowie możecie sobie pobrać jakiegoś autoklikera, żeby was nie wywalało z gry. No i wtedy widzowie te pety wam będą rozwalać, wy na przykład sobie wrócicie do komputera za na przykład 3 godzinki, a wy już będziecie mieli pieniędzy na, nie wiem, na 5000 jajek do otwarcia. No i widzicie, nie musicie wcale być przy komputerze, możecie po prostu sobie zarabiać, nie będąc przy komputerze i robić sobie zupełnie coś innego. Jeżeli te pety wam już zarobią na te jajka, będzie was już stać na dużo jajek, no to idziecie sobie na spawna, widzowie, i tutaj nie musicie jajek otwierać, ponieważ za darmo mamy w tej grze autohatcha i po prostu jeżeli zrobicie sobie drugiego rebirtha, rebirth 2, to wtedy dostajecie za darmo autohatcha. Włączacie sobie to, podchodzicie do najlepszego jajka w grze i widzowie, otwieracie sobie po największej ilości, jakiej się da. Jak widzicie, ja teraz nic nie robię, a jajka mi się same otwierają i po prostu Tutaj również możecie sobie odejść od komputera, nic totalnie nie robić, nic nie robicie, ani nie musicie zarabiać i być przy komputerze, ani nie musicie otwierać jajek i być przy komputerze i totalnie nic nie robiąc, nie wydając ani jednego Robuxa, możecie się dostać do topki w Pet Simulator 99. Jest to moim zdaniem mega sposób, nikt go jeszcze nie pokazywał, jestem pierwszy, który go pokazał, więc jeżeli Ci się spodobało, to zostaw koniecznie łapeczkę w górę, subskrybuj kanał, ponieważ jest to nowy kanał w ogóle i fajnie by było, jakbyśmy wbili 20 tysięcy, byłoby naprawdę mega. Będzie tutaj mnóstwo odcineczków z Pet Simulatora właśnie i w sumie na razie same odcinki z Pet Simulatora, więc jeżeli Cię to interesuje, to koniecznie zostań na tym kanale. A teraz, widzowie, jak wygrać 200 robuxów, ponieważ obiecałem, że w tym odcinku można wygrać 200 robuxów, możecie sobie wydać na jakieś Game Passy, do gierki czy coś takiego, na przykład na tego Autofarma, żeby sobie, widzowie, wbić do topki czy coś takiego. Także widzowie, aby wygrać 200 robuxów, musicie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu, widzowie, pecik, po prostu pecik. I jeżeli napiszecie to, to ja wylosuję jedną osobę, która wygra 200 robuxów. Także to jest właśnie taki konkursik na też zachęcenie was i w każdym odcinku będę się starał wam robić konkursik na jakieś huge czy na robuxy, także koniecznie subskrybujcie kanał, no i widzowie, bierzcie udział w konkursie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Napiszcie w komentarzu też, czy wam w ogóle pomógł ten sposób i będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję za oglądanie i siemanko!